Let that young out.
Moi drodzy, nawet nie wiecie, jak mnie ucieszyło, że na The Game Awards ogłoszono bardzo dużo wyjątkowych gier, z którymi troszkę zapoznam was w najbliższych dwóch, trzech dniach, dlatego że chciałbym pokazać wam tytuły, które moim zdaniem są wyjątkowe i zasługują na to, by je zaprezentować, a pierwszym z nich jest Death Stranding dwa.
And protect you.
W rolach głównych, moi drodzy, powracają Norman Reedus, Léa Seydoux czy właśnie Troy Baker. Do obsady między innymi dołącza Elle Fanning. Potwierdzono na razie tylko tyle, że Death Stranding dwa pojawi się na PlayStation pięć. Jeszcze troszkę czasu minie, zanim ekipa Kojimy wydaje mi się, że potwierdzi, czy pojawi się na innych platformach, ale trzeba przyznać, że po zwiastunie gra wygląda absolutnie przepięknie. Wiemy, że kiedy jedynka Death Stranding wylądowała na PlayStation cztery, była grą ekskluzywną w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wydaje mi się też, że tak jak rok później pojawiła się na P C, tak będzie i z tą grą na pewno wyląduje najpierw jako ekskluzywny tytuł dla PlayStation pięć, zwłaszcza że no nie da się ukryć, że jest to flagowa seria i nie mogę się doczekać kontynuacji. Oczywiście dostaliśmy taki troszkę wgląd w świat przedstawiony rozgrywki, ale też postaci, które wracają. Jedna rzecz, która mi się rzuciła w oczy, to że sam Porter Bridges nie ma teraz na rękach swoich tych kajdanek, które łączą go z korporacją Bridges. Nie wiem, czy też zwróciliście na to uwagę, ale to mega ciekawe i jak dla mnie no jestem miło zaskoczony. Oczywiście silnikiem graficznym, którego gra będzie używać, jest silnik Decima, który należy do Guerrilla Games. Napędzał on nie tylko pierwszy Death Stranding, ale też Horizon Zero Dawn i Forbidden West. Możemy więc liczyć na to, że świat przedstawiony będzie wyglądał po prostu przepięknie, a jego implementacja na pewno pozwoli na to, żeby oświetlenie i twarze postaci, skóry, wszystko wyglądało ultra realistycznie i cieszy mnie to niesamowicie. Zwłaszcza że studio Kojima Productions będzie z Guerrilla Games współpracować bardzo blisko, jeżeli chodzi o oprawę wizualną. Cieszy to strasznie, dlatego że dzięki temu wiemy, że optymalizacja będzie tip-top. Mam tylko nadzieję, że zagramy w cztery K w pełnej rozdzielczości i w sześćdziesięciu F P S-ach. Na tym mi zależy najbardziej.
Baby, don't worry. It's okay.
No one should have to suffer such loss. You know, I meant it when I said I understand how you feel. But if you hold on to the sadness, it will weigh you down like an anchor.
Oczywiście Léa Seydoux w roli Fragile powraca i widzimy jej bardzo, bardzo istotną, wydaje mi się, rolę. Wydaje mi się, że jest szansa, że będziemy grali również ją w pewnym etapie rozgrywki, dlatego że no, zwiastun się zaczyna, pokazując tak naprawdę coś bardzo, bardzo kluczowego. Nie zdziwiłbym się, jeżeli będzie rzeczywiście początek gry związany z historią samej Fragile. Nie obraziłbym się, bo to była naprawdę mega, mega fascynująca postać pierwszej części. No i do obsady dołącza Elle Fanning, znana między innymi z filmu Super eight J J Abramsa. Na koniec oczywiście pojawia się napis Should we have connected, czyli czy powinniśmy byli się połączyć. W tle słychać oczywiście głos Troya Bakera, który powraca jako Higgs Monaghan w obsadzie. A ciekawe jest to, że w pewnym momencie widzimy u końca zwiastunu coś w rodzaju przywódcy kultu, który nosi dwie rzeczy, które są nadzwyczaj istotne. Naszyjnik oraz fryzurę przypominającą Amelie, znaną jako Samantha America Ostrand, czy chociażby Bridget. Przywódca nosi również maskę Higgsa, co jest totalnie jakby dla mnie szokujące. No i z wody wyłania się statek należący do Fragile, który może zastąpi w jakimś stopniu Fragile Express. Może dzięki temu będziemy teraz podróżować po większym terenie. Ciężko powiedzieć cokolwiek, ale wydaje mi się, że pewne na sto procent jest jedno. Hideo Kojima miał już napisaną w stu procentach całą historię. Jednak po pandemii, która dotknęła cały świat, przepisał ją zupełnie na nowo. Jestem ciekaw, co to ma znaczyć i jak się do tego odnosić. Wydaje mi się, że w jakimś stopniu chodzi o to, żebyśmy wszyscy mogli się utożsamić z tym, co się dzieje. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, co o tym myśleć, ale zobaczymy, kiedy gra wyjdzie. Ja jestem mega podjarany, zwłaszcza że, no cóż, widać, że studio PlayStation bierze byka za rogi i naprawdę w bardzo dobre projekty inwestuje i cieszy mnie to niesamowicie, także dobra robota PlayStation, a przede wszystkim czekamy na to, co ekscentryczny Hideo Kojima wymyśli tym razem.
With you by your side.
Bo Death Stranding gameplayowo mnie momentami zawiódł. Idea powtarzalności i żmudnej pracy Sama Bridgesa Portera była ciekawa i na swój sposób oryginalna, ale gameplayowo, ech, kiedy pojawiała się walka, była bardzo, powiedzmy, że niesatysfakcjonująca i mam nadzieję, że poprawią to, jeżeli chodzi o drugą część. No i już wiemy, że Sam nie będzie tragarzem. Czego więc mamy się spodziewać? Może wyjątkowej gry akcji z dużym naciskiem na przygodę i fabułę? Mam nadzieję, że tak. W każdym razie, moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie i czy też nie możecie się doczekać Death Stranding dwa. Ja czekam. Pamiętajcie o kciuku w górę. Oczywiście pamiętajcie, że pierwszą część możecie obejrzeć w linku w opisie, zachęcam serdecznie. No i nie zapomnijcie o kciuku w górę, subskrypcji i dzwoneczku, dzięki czemu żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.